No kochani, prawie kończymy tutaj te kawałki wszystkie. Już jest wieczór, 7, może jeszcze z pół godziny do godziny. Już będzie koniec koszenia. Zobaczymy, jak to pójdzie. Chciałbym, bo tam chmury też już trochę nadciągają takie. Kurczę, może się uda to uskubać do końca. Tą nierówną walkę z tymi wszystkimi, kurczę, zanieczyszczeniami tutaj w tej pszenicy. No trochę nam dało tu batalię, ale to człowiek się uczy na błędach. Na przyszły rok trochę inaczej to będzie wyglądało. No także pozdrawiam.